Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku. Dziś na stole witają nam zdrapy. Od kogo, Michu?
Dzisiaj od Kamy.
Nie chwaląc się, sprezentowałam Misiowi takie zdrapeczki na ukoronowanie tegorocznych świąt.
A dostałem górę kasy. Oczywiście kasę od Mikołaja, gwiazdkę z nieba, rajską kasę. No i że lubię linie, to dostałem też małe linie.
Także Micha czeka chwila relaksu na zakończenie właśnie tych naszych świąt. Także Michu, bez zbędnego gadania, ruszaj.
No to zaczniemy sobie od najmniejszych, czyli od małych linii z numerem 34 i zobaczmy, co dla nas mają. A szukamy klucza i szukamy truskawki. I tak, na górze mamy truskawę, niżej nic, jeszcze niżej mamy truskawę i na samym dole mamy klucz. To lecimy z kolejnym, a jest to korona i trefl. I szukamy. Mamy koronę, niżej nic i na samym dole też nie mamy nic. Więc kolejnym jest garnek i kwiaty. Garnek i kwiaty. Czy coś takiego mamy? Tak, na samym dole mamy kwiat. Dobra, następne podkowa i krab. I na samej górze mamy podkowę. Mamy też kraba. Tutaj kolejny. I tu mamy i kraba, i podkowę. Kolejne symbole to pik oraz tęcza. I szukamy pika i tęczę i właśnie tęcza robi nam linię. Pięknie. Tu niżej mamy pika. W trzeciej nic i na samym dole pik albo tęcza nie mamy. Więc kolejne symbole, czyli gwiazda i sakwa. I tak, na górze nie mamy nic. Gwiazda i sakwa. W trzeciej mamy sakwę i w czwartej mamy sakwę. Także gwiazdki nie było. Kolejnymi jest księżyc i wiśnie. I szukamy księżyca i wiśni. Mamy wiśnie, jedne, drugie.
I na samym dole mamy wiśnie. Dobra. Kolejnymi są biedronka i winogrono. I szukamy biedronki i winogrono. I tak, tu mamy dwa winogrona. Tu mamy winogrono. I na samym dole nie mamy nic. Więc kolejnymi symbolami jest jabłko i gruszka. I tak, gruszkę mamy u góry, jabłko mamy niżej, w drugiej nic, w trzeciej mamy jabłko i na dole nie mamy nic. Kolejnymi banan i ananas. I tak, tu mamy ananasa, tu mamy ananasa, tu mamy ananasa i tu jest banan. Dobra. I ostatnie symbole, czyli słonko i kości. I tak. Tu mamy słońce, tu mamy kości, tu mamy kości i tu jest słonko. Więc kończymy z jedną linią, w której mamy zwrocik 3 zł. Elegancko. 3 razy D. Fajnie. Pierwsza wygrana. To teraz tak nietypowo, wakacyjnie. Rajska kasa z numerem 40 i szukamy palmy albo symbolu pliku. A dostaliśmy biedronę. No i proszę. Mamy wygraną, jest palma. Elegancko. Wiśnie, ananas, adwokato, arbuz, plecak, cytryna, słońce i kończymy balsamem. A wygraną mamy pod palmą i jest to uja, uja. Przypomnę, zdrapka za piątkę.
Brawo, Michu!
Ale elegancko siadło. Czajcie, w piątce 3 dychy. No, kama dobrze trafiła. Tak jest, 2 razy H i trzeci raz H.
Elegancka zdrapa. No dobra, to wracamy świątecznie z gwiazdką z nieba. Numer 12. I sprawdźmy, co Kama nam tutaj przygotowała. Szukamy wygrywających albo symbolu gwiazdki. A wygrywają tutaj szóstka, 29, 25 i 33. A my mamy 7, 35, 34, 30 i 27. A niżej mamy 18, 12, 22, 23 i kończymy trójką. Także tutaj się nie udało. E, C i Q. No to co? Walczymy z Mikołajem o tą kasiorę naszą i szukamy wygrywających albo symbolu pliku. A wygrywają tutaj 29, 1, 9 i 26. A nasze liczby to 8, 7, 2, 19 i 25. No, strzelaliśmy możliwie obok jak się dało. A niżej mamy 11, 21, 30, 6 i kończymy trójką. Także Mikołaj chyba już poczuł, że jest po świętach i mamy puściora. No i na koniec góra kasy. Dawno nie drapałem, z numerem 7. I tu szukamy wygrywających, symbolu sztabki, do której jest przypisana kwota, albo worka, który nam mnoży razy 2. A wygrywają tutaj 14, 32, 19, 18 i 26. A nasze to 49, 36, 11, 37 i 22. A niżej mamy 38, 33, 28, 48 i 31. Niżej mamy 42, 12, 16, 34 i 23. I ostatni rządek, w którym mamy 24, 15, 44, 45 i kończymy 43. Także tutaj pusto. Kontrolne mamy U, Y i gdzieś mamy jeszcze jedną. Także podsumowując, górę kasy mamy pustą, gwiazdki nie było i Mikołaj biedny. Ale w liniach maleńkich udało nam się zdobyć tróję. No ale wakacyjna zdrapka okazała się super, bo pod palmą dostaliśmy 30 zł. Także dzisiaj udało nam się wygrać 33 zł.
To i tak Ci daje 5-złotowy plus. Także Michu, myślę, że draping udany, szczęśliwy.
No jak najbardziej.
I to jest najważniejsze. I my, kochani, właśnie z takim wynikiem się z Wami żegnamy. Dziękujemy Wam bardzo, że nam towarzyszyliście w zabawie. Michowi serdecznie gratuluję. Pewnie pójdzie na ekstralinię wymianka, co?
Pójdzie na linię do kawy. Wrócę do Was z pewniakami.
I tego Ci, Michu, życzymy. A tymczasem już się z Wami żegnamy. Pozdrawiamy Was bardzo cieplutko i do następnego. No to pa!
A.